Siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym Game Newsie, a wiecie, co to jest? To jest Starfield. Starfield, czyli e, The Man of Skyrim, tak? Czy tam The Man Sky. Kosmiczna gra Bethesdy, czyli twórców Skyrima, twórców w ogóle całej serii The Elder Scrolls, Fallouta, mm, Wolfensteina, całej masy innych takich ciekawych tytułów. No ja osobiście jestem fanem The Elder Scrollsów, no i Fallouta New Vegas, bo w niego najwięcej, najwięcej grałem. Zakupiłem też czwórkę na premierę, kiedyś miałem kanał gamingowy, kto dobrze kopie, ten mnie odkopie, z dwa tysiące piętnastego roku i na Falloutie czwórce zakończyłem swoją karierę ówczesnego let's playera, a szkoda, żałuję troszeczkę, troszeczkę, oczywiście nie, nie, nie w całości, ale troszeczkę być może żałuję tego, że, że nie pociągnąłem tego, ale będę chciał oczywiście do tego wrócić. Na razie zajmuję się natomiast podawaniem Wam troszeczkę tych newsów na temat e, gier. I tak, Starfield został wczoraj zaprezentowany na takim gigantycznym pokazie Microsoftu i Bethesdy e, i pokazuje on, jak mniej więcej będzie wyglądała ta rozgrywka. I totalnie, totalnie przypomina to wszystkie gry właśnie Bethesdy. E, jest taki widok z, z, z poziomu pierwszej osoby, czyli, czyli third person view, F P V. No, ale widać, że można, że on się odsuwa na trzeci widok i tak samo mieliśmy, jakby mieliśmy taką opcję zarówno w Skyrimie, w Falloutie, mogliśmy ten widok odsunąć i mogliśmy mieć widok z, z poziomu trzeciej osoby. Natomiast jednak te gry są pisane tak, żeby był widok z oczu, e, takiej, pierwszoosobowy widok, nie? Widać też te naleciałości totalnie Bethesdy. Moim zdaniem jest to tak, tak zupełnie klimat Fallouta, Skyrima, ten interfejs, to wszystko, to wszystko wygląda od lat tak samo. Czuć to takie namaszczenie Bethesdy i ten ich klimat. Na dodatek ma być tutaj potężny, potężna eksploatacja kosmosu, natomiast to być może później. Też bohater nie będzie miał głosu. Bohater ma nie mówić. To było dość denerwujące w niektórych grach. Znaczy ja znałem ludzi, którzy byli fanami starych Scrollsów. Tam oczywiście bohaterowie się nie odzywają. Z, z, z poziomu okienek dialogowych wybieramy, co nasza postać niby odpowiada, ale ona nie mówi. Na przykład tak jak w Gothicu mieliście, że klikaliście i słyszeliście, jak bezimienny tym swoim głosem wypowiada kwestię, którą kliknęliście. No w grach Bethesdy tak nie ma i w Starfieldzie ma zostać to bez zmian. Z jednej strony mogłoby to przywodzić na myśl, że dzięki temu to my bardziej utożsamiamy się z tą postacią, natomiast no moim zdaniem niekoniecznie. O, tu jest e, Todd Howard, tak, z Bethesdy. E, no, ale my lecimy sobie dalej. Bardzo ładne widoki, bardzo fajnie to wygląda, natomiast grafika tutaj na tych scenkach, na tych cutscenkach i tak dalej, no to nie jest poziom dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest moim zdaniem zdecydowanie niższy poziom, znaczy starszy, natomiast fajnie to wygląda. Ja tutaj tak naprawdę nie narzekam. E, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Nie jest to spektakularna grafika, ale moim zdaniem lepiej, żeby ta grafika była taka, jak jest tutaj, która jest bardzo ładna. Nie spektakularna, ale bardzo ładna. Mm, ale żeby, y, ominąć jak największą ilość bugów, e, żeby gra przede wszystkim tak let's playowo była fajna. No i właśnie, czego się dowiedzieliśmy? Co Todd Howard powiedział? Że mm, odwiedzimy tysiąc planet w grze Starfield. Rodzą się przez to pewne, że tak powiem, wątpliwości, czy przez to, że aż tyle będzie tych planet, wiecie, nie, nie są w stanie deweloperzy zaprojektować każdej z nich i ja szczerze nawet bym tego od nich nie wymagał. Będą one przez większość prawdopodobnie generowane przez, e, sztuczną inteligencję, ale powiem Wam szczerze, em, że tak powiem, gimby nie pamiętają, w Morrowindzie też tak naprawdę całość, e, mapy była podzielona na klastry. Te klastry były, e, takie, to były takie kwadraty, które się osobno wczytywały. Czasami idąc, idziecie tam takim szczerym polem i nagle macie taką lekką ścinkę. Po prostu doczytywał się następny kawałek terenu. To też poniekąd było bardzo, bardzo powtarzalne. Nie mówię, że to robiła jakaś sztuczna inteligencja, bo w dwa tysiące trzecim czy drugim, czy tam nawet jeszcze wcześniej roku, kiedy ta gra była robiona, e, takie rzeczy się nie działy i wszystko się robiło ręcznie, ale było dużo takich kopiuj wklejek. Tak naprawdę większość mapy wyglądała bardzo, bardzo do siebie podobnie. Oczywiście różniła się od siebie, ale jednak te dużo, dużo elementów było, było do siebie zbliżonych. No i prawdę powiedziawszy, y, wydaje mi się, że te planety w Starfieldzie może nie będą zbliżone, ale będą w jakiś sposób też, no tak naprawdę nie tak mocno zróżnicowane. Mm, I pytanie, czy tak naprawdę większość tych odwiedzin to nie będzie po prostu czyste takie farmienie, jak to w grach R P G, czyli zbieranie zasobów, tutaj nałapanie expa przez zabicie jakichś potworków i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli będzie to fajnie zintegrowane z grą, to jak najbardziej wtedy, em, nie będzie, nie będzie to mi przeszkadzać w rozgrywce. Więc pytanie tylko, jak to rozwiążą, a jak, e, jeżeli to rozwiążą bardzo fajnie, no to nie będzie mi to przeszkadzać. Nawet, nawet to farmienie, byle byłoby ono bardzo zróżnicowane i byleby gra nie uciekała się do tego, że po prostu w pewnym momencie będziemy musieli sobie pocisnąć, polatać po plame-, po planetach, pofarmić, żeby w ogóle móc dalej iść z fabułą. Bardziej bym to rozpatrywał jako takie przyjemne, e, no, misje poboczne, czy w ogóle wątki poboczne. Jak widzicie, tutaj jest budowa jakiejś takiej bazy naszej w kosmosie. To moim zdaniem ta gra zapowiada się na niesamowicie fajny tytuł i tylko jednego troszeczkę żałuję, bo Z jednej strony bardzo fajnie, że gra daje potencjał rozwoju zupełnie nowego I P przez Bethesdę i oni budują tutaj tak naprawdę swój ekosystem, swój świat i to ma szansę. Opatrzcie, nawet statki możemy budować. To jest niesamowite, bardzo fajnie to wszystko wygląda, więc nie będzie to się ograniczać tylko i wyłącznie do naszej postaci. I to jest bardzo fajne. Postać, rozwój postaci to jest wszystko super, ale też to, co już w grach Bethesdy było, czyli rozwój bazy. Przecież w Falloutie był taki rozwój bazy, w Falloutie czwórce rozbudowaliśmy tą naszą, naszą bazę, tam mogliśmy pewne rzeczy kolekcjonować i tak dalej. I tutaj to idzie w następny poziom. Rozbudowujemy swój statek, którym eksplorujemy kosmos, rozbudowujemy bazę i tak dalej. Możemy nawet latać w tym kosmosie. Gra zapowiada się niesamowicie fajnie. I tak, to, co zacząłem, ale jeszcze nie skończyłem. To można traktować dwojako, że gra bazuje na własnym I P Starfield, jakby Bethesdy stworzonym przez Bethesdę, bo z jednej strony może z tego wręcz wyniknąć taki ekosystem, czy też taka, taka, że tak powiem, taki fanbase, fandom, jak wokół The Elder Scrollsów i stworzy się wokół tego taki swój klimat, jak wokół Fallouta, wokół The Elder Scrollsów i tak dalej. Tylko że ten klimat ja, ja na przykład bardzo lubię, ale on nie, jakby nie poszedł dalej. Na przykład fajnym by też było, tylko że tutaj dajcie znać, czy w ogóle byłoby to spoko, zrobienie tego, tylko że już na przykład w klimacie Gwiezdnych Wojen. I z jednej strony nas to ogranicza, bo zamykamy się w uniwersum Gwiezdnych Wojen, nie możemy jakby swojego I P tutaj za bardzo wprowadzać i, i generować, ale z drugiej strony no, bazujemy na jeszcze szerszym fandomie. Możemy dotrzeć do naprawdę całej masy ilości ludzi, którzy lubią to i dzięki temu no, sam fakt, że będzie to w tym konkretnym uniwersum, będzie podtrzymywać nam tą grę. I no, to jest taki troszeczkę hazard, yy, robienie to w jakąś, yy, właśnie w uniwersum na przykład Gwiezdnych Wojen, natomiast ja w zupełności rozumiem, że Bethesda tego nie robi z prostej przyczyny, po prostu chcą stworzyć swoje uniwersum i na chwilę obecną naprawdę fajnie to wygląda. Powiem Wam szczerze, patrzcie, cały yy, wszechświat można sobie podglądać. Powiem Wam szczerze, jak tych takich kosmicznych em, tematów jakoś, no zawsze Wam to powtarzam, jak te filmy robię. Dla mnie miecz, magia to jest to, co naprawdę lubię. Natomiast Starfield, powiem Wam szczerze, robi na mnie wrażenie. Coś nieco potrafi. Naprawdę gra wygląda fajnie, wygląda imponująco. No i te planety, które będziemy mogli zwiedzać, tylko mnie zastanawiają, na ile one będą nam dostarczać faktycznej rozgrywki, faktycznej jakiegoś takiego doznań nowych, eksploatacyjnych, a nie tylko i wyłącznie jakichś takich mm, no expa, tak? Nie tylko czystego expa, ale ogólnie doznań i, i, i jakby badania tego kosmosu, na ile będziemy się faktycznie mogli poczuć jaki taki e, kosmiczny nomad, który podróżuje z jednego krańca kosmosu na drugi. Powiem Wam szczerze, zapowiada się naprawdę fajnie. Ja powiem, no podjarałem się, podjarałem się, gdzie raczej podchodziłem do tego Starfielda do tej pory tak na zasadzie właściwie to po co? Mogliby już robić tego nowego Skyrima, po co robią jakieś takie gry? Przecież ja nie lubię takiego klimatu, wiecie, na zasadzie patrzenie przez pryzmat końcówki własnego nosa, czyli ja nie lubię, ja wolę Skyrima, więc ja chcę Skyrima, po co oni na to marnują czas i zasoby? A teraz wydaje mi się, że to może być hicior, to może być, hmm, czy R P G dekady? Hu, ciężko powiedzieć. Um, ciężko powiedzieć, ale na pewno pierwszej połowy tej dekady. To zależy wszystko, jakie będą, jaki będzie The Elder Scrolls sześć i jaki będzie Wiedźmin cztery i kiedy wyjdą. Czy wyjdą przed dwa tysiące dwudziestym piątym, czy raczej później. Natomiast wydaje mi się, że jest potencjał. Jest potencjał na jedną z najlepszych gier w historii. I Bethesda już nieraz udowodniła, że oni dowożą, że już się za coś zabierają, to dowożą. Od premiery Skyrima minęło już jedenaście lat i miała być w tym roku premiera Starfielda i fajnie by to się wszystko zbiegało, no bo Skyrim został zapre- zaprezentowany pamiętnej daty jedenasty, jedenasty, jedenasty i po jedenastu latach zostałby zaprezentowany Starfield. No w międzyczasie owszem były, były Fallouty i tak dalej, natomiast wydaje mi się, że Starfield bardziej niż cokolwiek innego bazuje właśnie na jest takim mm, przedłużeniem e, klimatu troszeczkę The Elder Scrollsów, ale już w zupełnie innych czasach, w zupełnie innym uniwersum. Natomiast gameplayowo wydaje mi się, że bardzo mocno nawiązuje do, do właśnie The Elder Scrollsów. Dobra, dajcie znać, czy Wy na Starfielda czekacie, bo ja już teraz czekam. Po tym pokazie czekam dużo bardziej niż przed jego pokazem, więc e, niewątpliwie we mnie to trochę hype'u zbudowało. No i zobaczymy, co to będzie i jak już ta giera wyjdzie. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. E, piszcie, czy czekacie. Ja Wam życzę oczywiście miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym Game Newsie, który już w środę. Do zobaczenia. Cześć.